Niestety, zwykły S M S. To druga opcja.
Tak, pomimo tych wszystkich dzisiaj maili, nie maili, oczywiście często odbiera się też i S M S-y, czasami się też wysyła te S M S-y, ale najczęściej do najbliższych, tych, których tradycyjnie się już wysyłało, to wysyła się kartki świąteczne. Część już poszła, część jest w opracowaniu, dlatego też żałujemy tego, że te kartki zrobiły się takie w większości dzisiaj w naszej, w naszej tradycji takie sztampowe. Nawet producenci niejednokrotnie sami tekst piszą, żeby ten, co wysyła, nie musiał, a tak prawdę mówiąc, to spotyka się z tym, że odbiorca niejednokrotnie tego już nie czyta. Kartka powinna być czymś indywidualnym, niczym prezentem na imieniny. Dlatego też powinna pisana być indywidualnie do każdego oddzielnie. Czasami nam się to udaje, nie zawsze, to się przyznam, to jest grzech nasz, ale dzisiaj tak w takim zabieganiu poddajemy się troszeczkę tym wygódkom, które nam teraz handel proponuje.
Kartki, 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 telefon, nie S M S, telefon. E, e, są one bardzo takie indywidualne. My wszyscy dzielimy się opłatkiem też z takimi życzeniami, e, skierowanymi bezpośrednio do tej osoby i wszystkich Państwa do tego zachęcam, żeby to nie było szczęścia, zdrowia, pomyślności, ale rzeczywiście taki duch, e, indywidualny w stosunku do danej osoby, takie ciepło, taka życzliwość, żeby naprawdę te życzenia były czymś najpiękniejszym w całej tej oprawie, prawda? Nie tylko ten prezent, nie ta choinka, ale właśnie te życzenia, te, które zabrane gdzieś tam do środka dają naprawdę radość, dają szczęście, dają takiego powera do dalszego życia.
Są jeszcze osoby u nas, osoby starsze, gdzie niestety nie mają komputera, dlatego wysyłamy tradycyjnie kartki, pocztówki. E, oczywiście młodzi wysyłają S M S-y, dzwonią do siebie, czy drogą elektroniczną e-mail.
Kartki świąteczne, ale wiadomo, teraz w dobie elektronicznej są to S M S-y, czy też jakieś tam maile z kartkami.
No powiem, że jest z kartkami już świątecznymi takie odstawienie na potem, natomiast S M S-y dzisiaj to, to wzia-, wzięły górę, maile, także elektroniczny wymiar posługiwania się w ramach tych kontaktów, życzeń i tak dalej, to, to jest podstawa dzisiaj.
Tym zajmuje się mama. Mama pielęgnuje tą tradycję do tej rodziny, do której nie możemy dotrzeć. Oczywiście wysyła świąteczne kartki z pozdrowieniami, z życzeniami. Natomiast ja tak już bardziej nowocześnie, czyli i S M S-y, i forma elektroniczna, czyli, czyli mailowo. No, są również portale społecznościowe. Także